Tak nisko w Niemczech jeszcze nie byliśmy, za to koszulka i jej piękno to wszystko rekompensuje. Przed nami Rot Weiss Essen, no i mam nadzieję, że wasze kliknięcia w suby z dzwonkiem i łapki w górę. Klub Rot Weiss Essen powstał w 1907 roku. Obecnie występuje w Regionalliga West, czyli na czwartym poziomie rozgrywkowym w Niemczech. Największe ich sukcesy to Mistrzostwo Niemiec 1955 i Puchar Niemiec 1953. Rot Weiss oznacza naturalnie czerwono-biali. Rot Weiss Essen było pierwszym niemieckim klubem, który zakwalifikował się do rozgrywek o Puchar Europy. W listopadzie 2005 roku honorowym członkiem klubu został Pele. Tak, dokładnie Brazylijczyk Pele. Swoje mecze rozgrywają na otwartym w 2012 roku stadion Essen, który pomieści 20 650 widzów. Ich największym rywalem jest Schalke 04 Gelsenkirchen, a bardziej lokalnie Schwarz-Weiß Essen. Pomimo gry w niższych ligach, w ostatnich latach frekwencja na meczach raczej nie spada poniżej średniej 6000 widzów. Tomasz Zdebel, Adrian Schneider, Waldemar Matysik, Tadeusz Kraft, Radosław Kałużny, Mirosław Giruć. Tych Polaków możecie znać z występów w barwach czerwono-białych. Coś ekstra to ta koszulka Rot Weiss Essen w kolekcji Szafy Fana. Powstała na stulecie klubu i przedstawia jego historię w pigułce. Najlepsi piłkarze, oddani kibice, stadion Hafenstrasse, no czego tu nie ma. W zasadzie powinienem zwolnić i pozwolić wam powoli oglądać z bliska szczegóły na tym trykocie Jako. Bo to właśnie ten producent techniczny podjął się stworzenia takiej koszulki. Jest i więc jego logo i herb klubu i sponsora innego na rękawie. Z tyłu dopisek 100 lat Hafenstrasse i kontynuacja wzoru, a na rękawkach też coś typowo od Jako. A jaki producent techniczny i jaka koszulka czekać na was będzie następnym razem, dowiecie się subując mój kanał. Zróbcie to tym prędzej i czekajcie na kolejny odcinek. Dzięki i na razie.